E, witam, krótki filmik z serii co się wydarzyło w sklepie, w sumie co się dzieje. E, nagrywam filmik przed otwarciem jeszcze, bo stwierdziłem, dawno nie nagrywałem, znowu się opuszczam w moim nagrywaniu e, i pomyślałem, że coś, coś wam wrzucę ciekawego. E, jeżeli jeszcze nie subskrybujesz tego kanału, to jest kanał o handlu w internecie w sklepie stacjonarnym w Anglii, a dokładnie w Gosport w Hampshire. I ja tutaj głównie mówię o eBayu, ale akurat dzisiaj będzie taki temat zupełnie inny. E, tutaj jakbyście jeszcze nie widzieli, o proszę, to jest shoewash, to jest mój wymysł nowy internetowy, który się okazuje na razie w ogóle nie działa. E, ale przez, przez przypadek e, zrządzenie losu pokazało tak, że sąsiad, który miał od ponad stu dwudziestu lat naprawy butów, zmarł. Znaczy nie on osobiście, ale jego ojciec i jego dziadek prowadzili ten biznes. I ludzie zaczęli przychodzić do mnie, pytać się, czy co się stało, kiedy on otworzy, czy naprawiam buty. No i pamiętacie, jeden na moim, w jednym moim filmiku mówiłem, znaleźć w tych trudnych czasach zawód, który jest bardzo praktyczny. Na przykład szewc. Sam skorzystałem z swojej rady. Okazuje się, że ludzie przynoszą mi teraz e, regularnie dwie, trzy, cztery, pięć napraw w tygodniu na razie e, butów. I stałem się szewcem. Chciał, nie chciał, chociaż z zawodu nim nie jestem, ale jak ktoś jest starszy niż czterdzieści lat, to zapewne pamięta, że w Polacy musieli sobie wszystko naprawiać. Ja nie naprawiam tylko butów, ale naprawiam też meble, sprzęty domowe jak trzeba u siebie, oczywiście w domu, nie komercyjnie. No ale z racji tego, że sklep stacjonarny niewiele zarabia, a szukałem jakiejś alternatywy, żeby chociaż płacił za siebie rachunki, no i alternatywa się znalazła. Sama z siebie. Jak to mówią, wszechświat daje, kiedy jest potrzeba. No i właśnie widzicie, tutaj przez przypadek zostałem szewcem. No nie jest to trudna robota, oczywiście nie robię wszystkich rzeczy. Na przykład jak ktoś chce wymienić całą podeszwę w jakichś skórzanych butach, no to będzie problem. Zrobiłbym to. Mam taką jedną wymianę teraz właśnie robię, ale to jest mój stały klient i stwierdził, dobra, ma, masz, pobaw się, nauczysz się czegoś nowego i się bawię od kilku dni już taką, takimi butami. Ale y, chodzi o co? Y, teraz idą czasy, kiedy będzie shortage. Będzie mniej wszystkiego na półkach sklepowych. Azja prawdopodobnie będzie potrzebowała na, na własne potrzeby, będzie zużywała większość swojej produkcji, więc będziemy musieli się nauczyć korzystać z tego, co mamy, czyli będziemy się musieli uczyć naprawiać rzeczy. Czyli jeżeli potrafisz szyć, jeżeli potrafisz naprawić buty, jeżeli naprawi, potrafisz naprawić mebel, e, zacznij to robić. W Anglii nie musisz nawet otwierać działalności, żeby dorobić sobie siedem tysięcy chyba rocznie, więc możesz się na lokalnych grupach na Facebooku ogłosić, że robisz to, to, to i tamto i nawet niech wpadnie jakaś jedna osoba w miesiącu. To jest zawsze dodatkowy grosz. Pomyślcie o tym.
Dzisiaj nie będę nic mówił w temacie, co się sprzedało, no ale tutaj widzicie, mam bajzlownik trochę, bo grill trochę późno do mnie przyszedł na ostatniej palecie. No i tak stoi, no nikt go nie kupił. On kosztuje dwie i pół stówy nowy, a w zasadzie jego wystawiłem za sto pięćdziesiąt i nikt nie kupił. To radio wróciło ostatnio ze sprzedaży za sto pięćdziesiąt funtów, bo coś tam komuś y, nie działa. I niestety no, musiałem oddać pieniążki. Eee, co tutaj się jeszcze dzieje? Dużo od, właśnie od sąsiada, który likwiduje sklep, dostaje takich radii starych i o dziwo, one się bardzo ładnie sprzedają. Znaczy ładnie, szybko. Eee, sprzedałem już ich raz dziesięć sztuk. Tak w przedziale cenowym od trzydziestu do stu funtów, także nie jest źle. Dobra, yy, po-, powiedzcie pod filmem, co sądzicie o praktycznych zawodach, bo tak ja myślę i na to wszystko wskazuję. Ja jestem prepersem, to się tak ładnie nazywa popula-, popularnie i nie stałem się prepersem po tym, jak zaczęły się lockdowny na całym świecie. Ja prepersem jestem, się okazuje, od wieku lat nastu, ale yy, yy, co sądzicie na temat właśnie tego, żeby nauczyć się praktycznego zawodu? Ja mam już praktyczny zawód, jestem fizjoterapeutą zawodu, nie wykonuję go, ale zawody medyczne z różnego rodzaju są bardzo przydatne w czasach, kiedy leczy się ludzi przez telefon, prawda? Więc zastanówcie się nad tym. Eee, o, tamten, tamten yy, obraz to jest obraz namalowany już nieistniejącego miejsca. Na końcu tej drogi jest miejsce, w którym ścinano ludzi i wieszano przez kilka stuleci. Eee, to się nazywa chyba e, Laila Hill, Laila Hill albo coś takiego. Nie jestem pewien. Eee, dobra, pozdrawiam, cześć, hej.